Mm, dobra. Halo, Fox?
Halo? Jak tam?
W porządku, słuchaj, yy, gadaliśmy ostatnio na temat właśnie tam auta jakiegoś, nie? Że tam przydałoby mi się jakieś opancerzone. Mówiłem, że mam pomysł. Bo coś nawet wspominałem o policyjnych autach, nie? Słuchaj, masz jakiś może kontakt do gościa, który takie sprzedaje? Bo słyszałem, że tutaj w, w, Los An- w tej części Los Santos, ogólnie San Andreas, w całym stanie jest chyba kilka takich miejsc, gdzie to sprzedają. Masz jakiegoś kupca?
Wiesz co, mam taki stary, ale... No jakby to ująć, chłop jest ciężki do zrozumienia. Więc ym, bierz po prostu z zapasem, nie wiem, to co on mówi.
No, ale dogadam się.
To ci wysyłam numer do niego.
Amerykaniec?
Typowy Amerykaniec.
Dobra, ja jestem na Chinatown. Obok. Obok Weasel Plazy. Właśnie zajadam chińszczyznę. Słuchaj, e, to ty wiesz, gdzie ten gość jest, czy nie?
Wiesz co, powinien być obok ciebie, wiesz, e, tam jak masz... Ym, wie, wiesz gdzie jest e, to z tym dziennikarzami, to biuro.
No, właśnie obok tego. No, stoję, no. W sumie siedzę.
No on powinien być tam obok z tymi samochodami na parkingu. Powinien tam być.
Dobra, rozejrzę się, dzięki.
Znaczy zauważysz policyjne wodze, to tam ma ich z reguły tam chyba pięć albo sześć.
Mhm.
Coś tam na pewno się znajdzie.
W porządku. Mhm.
No, no i smacznego.
Dzięki wielkie. <clears throat> Dobra, na razie. Cześć, tu Bartek, no i dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z serii Poza Prawem Odkupienie. Widzowie, tak jak widzicie, zaczynamy sobie odcinek od zjedzenia chińszczyzny, co wiadomo z poprzedniego odcinka tak nie do, nie do końca dobrze nam się to kojarzy ze względu na to, iż em, jednego właśnie z Chińczyków sobie złapaliśmy. E, Cezar wysłał mi coś właśnie od tego gościa, ten numer. Faktycznie, jest blisko, dobra, no to to jest tutaj. Okej, to się szybko przejdziemy. Musimy kupić opancerzony samochód. Znaczy musi być na pewno wytrwały, tak? Musi być wytrzymały przede wszystkim i musi on spew- spełniać pewne wymagania, jakie mu postawię, czyli ma być szybki, najlepiej jakby był czteroosobowy, no i najlepiej, żeby no był szybki, był wytrzymały. No, co tu więcej wymagać od takiego pojazdu. Dzień dobry. W sumie bardziej to dobry wieczór.
O, dzień dobry, witam, witam.
Witam. E, o, e, dostałem tutaj, dowiedziałem się, że są sprzedawane tutaj jest takie stare skup pojazdów policyjnych starych.
E, tak, jest sprzedawane.
Mm. Mm, Okej, okay. Bo bym chciał sobie taki jeden zakupić właśnie. Mogę się tutaj rozejrzeć na spokojnie, pan mi coś opowie o tych autach?
E, tak, na luzie może się pan tu rozejrzeć.
Ten Impaler to ile kosztuje?
E, On około
To jest w strasznym stanie.
E, oś... Właśnie wiem, bo on niestety, ale nie miał za ciekawej przygody. Mogę tak powiedzieć.
No właśnie widzę. Szeryfowski. Wyposażenie wszystko.
Mm. Prosto z paleto.
O, właśnie widzę. Postrzelone. Dobra. A ile ten Impaler kosztuje? A to jest naklejka chyba na, na tych. dwanaście. One tak słabo ją widać, ale zgaduję, że dwanaście tysięcy. No. Dobrze. Co tu jeszcze jest? Hellfire policyjny. A, no tak.
E, tak.
A, Highway Patrol. Hm. Ciekawe.
Jak widzi pan, niezła bryka.
Nie jest wcale jakoś w złym stanie.
Takich, takich, takich mało na mieście.
Nie jest jakimś, nie jest jakoś w złym stanie.
No jest w dobrym stanie.
No to to się, to dobrze, to, to niech będzie w dobrym stanie. Tu jeszcze jest
Buffalo takie opancerzone, jak widzi pan.
S T X. Hm.
Hmm.
Aha. On był policyjny? Czy ma po prostu tylko oznakowanie policyjne?
E, był policyjny.
Hmm. On ma opancerzenie na drzwiach?
Tak, tak. Jest stworzony, no, wprost do takich typowych misji, no.
Ile on, ile on kosztuje?
siedemdziesiąt pięć tysięcy. Drogi, ale ma jakość.
Tam zastanowię się, zastanowię się i zaraz panu odpowiem na to py-, na pytanie, czy które sobie wezmę, bo zastanowię się jeszcze.
Dobrze, dobrze.
Okej. Okay. Widzowie, S T X, jeżeli oglądaliście poprzedni sezon, pierwszy, i to był chyba siedemdziesiąty piąty, siedemdziesiąty szósty, coś takiego, to tam, e, właśnie mieliśmy S T X-a szarego i został on porzucony, e, niedaleko, właśnie chyba nawet niedaleko, gdzieś tam jest, e, zjazd, e, do metra, wejście, wejście do metra, więc auto pełne wspomnień by było. Jest opancerzone. Jest, było policyjne. Nie wiem, widzę, że widziałem tam, że nie było żadnego sprzętu policyjnego, typu laptopy. Nie wiem jak to, nie wiem jak to z bronią w bagażniku, ale zgaduję, że też nie ma. Ż-, żaluzję ma. No widzowie, no. Mi się wydaje, że to chyba jest zbyt oczywiste, żeby było można się w ogóle zagłębiać w temat, czy to auto jest ku-, czy, czy to auto kupujemy, bo to jest oczywiste. My to auto musimy kupić. Proszę pana,
Tak, tak.
siedemdziesiąt pięć tysięcy, tak?
Oczywiście.
No to sądzę, że możemy podpisać umowę, wszystko, przejść do zapłaty i... Też nie chcę tracić czasu.
A więc, a więc dobrze.
To ja tutaj panu położę siedemdziesiąt pięć tysięcy. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Tutaj umowa jeszcze podpiszę. Proszę bardzo.
Dobrze.
Kluczyki mi pan da? Ciężkie do, do gadania.
Tak, tak.
O, dobra, to dziękuję. No co, to ja życzę <clears throat> miłego wieczoru. Dziękuję. Do widzenia.
Wzajemnie.
Tak jak Cezar widzowie mówił, ciężki do, do gadania, do pogadania. Nie no, ten S T X to on będzie królował. Ciągle słyszę syreny gdzieś w pobliżu, strasznie mnie to irytuje. Eee, Okej. No kurde, no nie powiem, zakup... Zakup wspomnień, bo życia też, ale to przy okazji. Klakson w ogóle działa? Policyjny. Dobra. Okej. Widzowie, mamy samochód. I tak, ja wiem, że to, co teraz powiem, będzie kontrowersyjne, bo bazę już mamy. Z Zakiem, z Miguelem, z Foxem, z Leo. No ale co jak co, na swoje postawić trzeba. Ja już mam miejsce upatrzone. Udam się tam teraz. Eee, chcę mieć swoją bazę, żeby coś tam jednak przetrzymywać na czarną godzinę, bo nie wiadomo, co się może wydarzyć. To miejsce jest niedaleko. Więc po prostu, no, musimy czasami postawić na swoje, tak? Jest to chyba oczywiste. Ważne, że samochód mamy. Pytanie, co z moim Ferrari? Nie wiem. Będę się nad tym zastanawiał wkrótce. Bo zgaduję, że pewnie będę i tak musiał się po nie wrócić. Mówiąc wrócić, mam na myśli jechać na komendę, odebrać samochód. Dzień dobry.
Говоришь по-русски?
Niet.
Amerykaniec, a?
Da.
Twoje imię?
Michael.
Iwan, zapraszam. Ty z ogłoszenia, da? Da?
Ta, tak, tak.
Da, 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 suka bля. Zapraszam. Do środka.
Zapraszam. Był taki magazyn, tutaj kiedyś się e, przemycało różne rzeczy, wiadomo jak pan.
O.
Powiem panu, że w Rosji najlepsza wódka. Najlepsza.
Europa podobno też słynie z wódki. Też tak słyszałem, że tam wódka jest pita na okrągło.
Ta.
No okej.
Ogólnie te kraje, te kraje bałkańskie. Nie wiem, jak to się po waszemu mówi.
No tak, dobrze pan mówi.
No w sumie co tu mogę panu powiedzieć? No pusty magazyn.
Właśnie teraz, no tak, teraz mam pytanie z tymi substancjami tutaj.
Dupy nie urywa. Po chuj panu takie gówno.
Mam swoje, mam swoje potrzeby do spełnienia. I zachcianki.
Mówię.
E, te leki tutaj będą zabierane, czy jak to wygląda?
A nie wiem, może sobie pan wziąć jaką pan jakąś chorobę. Ból głowy. Może owsiki.
Mm, dobra, zostawię sobie. Co?
Na te owsiki też są leki.
Dobra, w porządku. Na ból, na ból dupy też jest? Też się znajdzie?
Nawet Marcin na ból dupy jest.
No to dobrze. Dobra, no to w takim razie dla kolegi.
To dla kolegi będzie miał pan może.
Tak. Dobra, to ile?
Ile? O Jezu, jak to na wasze powiedzieć. sto tysięcy tych dolarów.
sto tysięcy dolarów. A zapłacić w dolarach czy w rublach? Co będzie pan lepiej?
W dolarach, w dolarach, bo tutaj w rublach nie mogę, bo jeszcze mnie kurwa przyskrzynią, a potem co? Wysyłka do Rosji na Syberię, będę musiał zapierdalać.
Dobra. Proszę bardzo, tutaj panu odłożę przy radiu.
Pan nie chce do Syberii nigdy trafić. Tam jest masakra. To tam moją babcię.
Słyszałem, że właśnie podobno strasznie zimno tam jest.
Tam moją babcię przy, przytrzymywali w dziewięćdziesiątym ósmym. No i zginęła.
Współczuję, moje kondolencje.
Bo ją chyba jakiś tam kucharz łyżkę jej w dupę wsadził, coś tam.
Nie, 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 nie chcę się pogłębiać w szczegóły. Ja dziękuję panu za, za tę historię, ale panie, panie Iwan.
Da, ja, ja, na, ja, na, ja na swój motor i, i spierdalać stąd.
No okej, w porządku, do widzenia. Widzowie, tak jak mówiłem, zachcianki trzeba spełniać. E, magazyn, w którym będziemy trzymać przede wszystkim broń. Może faktycznie rady Iwana się posłucham i leki sobie zostawię, ewentualnie będę kolejne, ewentualnie w razie takiej potrzeby będziemy je sprzedawać, co sprawi, że nasz kapitał się powiększy, na co oczywiście trzeba zwracać uwagę, bo wiadomo, te pieniądze z dupy się nie biorą. Co prawda, jest to fakt, nie widzicie stanu konta, ja też go nie widzę, e, ale jest wszystko odpowiednio wyliczone. Tak więc nie przejmujcie się tym. Teraz co ja mogę więcej powiedzieć, jak tylko nowa kryjówka, nowe mieszkanie. A teraz... <clears throat> A teraz jedziemy zmienić wygląd bufalki.
Human. Coś musiałem, coś musiałem przeoczyć, coś, coś przegapić. Wszystko jest niby opuszczone, auta stoją jakieś. Co dalej mnie niepokoi. Patrząc na pryzmat czasu. Co tu robi ten samochód? Mhm. Niepokoi mnie to. Co? Halo, Zak? Halo? Kurwa, nie ma zasięgu. Mhm. Będzie problem. Będzie problem. To miejsce. To wszystko było tu. Tyle wspomnień, tyle złych rzeczy. Tyle osób tu zginęło. Miejsce pożogi i smutku i wszystkiego co złe. Laboratorium. Ten sam korytarz. Pierdolonym cudem wszystko jeszcze tu świeci. Czyli to była prawda. <laughs> Ten komputer. Co to jest za liścik? Pendrive.
Minęło tyle kurwa lat i dalej coś tu leży.
Mój czas jest policzony. Wkrótce projekt Shizer mnie zastąpi. Masz dopilnować, żeby wszystko poszło zgodnie z planem.
Jak zastąpić? Jak czas policzony? Nie. Ty,
Nie powinno cię tu być, Michael.
ty skurwysynie. Skąd ty wiedziałeś, że ja tu jestem?
Ciężko, żeby cię nie zauważyć. Ani nie wiedzieć.
Ta?
To było tak oczywiste.
Gdzie idziesz znowu?
<laughs> Chyba...
Dlaczego ty jesteś za każdym razem za mną? I przede mną?
Może dzisiaj się tego dowiesz, zobaczymy. Jak mówiłeś ostatnio? Czyli tak.
Tak.
No dobra.
No, coś ci nie idzie.
Jeszcze siły masz.
No i będę miał je wystarczająco dużo, żeby się dowiedzieć, kim jesteś i żebyś przy okazji... <clears throat> Żebyś przy okazji mógł zapamiętać to spotkanie raz a dobrze.
<laughs> Uff. Dość. Uspokój się. Dobra. Chyba pora, żebyś w końcu się dowiedział, kim jestem.
Cezar?
No, Michael, ta.
Nie.
Słuchaj, mam... Mam takie wrażenie, że... <laughs> Chyba już wszyscy zapomnieliśmy, jaki był nasz początkowy cel, nieprawdaż?
Dlaczego wszyscy, których spotkam, to muszą być osoby, które już wiedzą o mnie wszystko i wszystko mają zaplanowane na mnie? Dlaczego? I dlaczego ty jesteś jednym z nich?
No właśnie. Moim zadaniem było cię obserwować i chronić. Miałeś być zastępcą Shizera, ale że on w sumie wiedział, jak skończy, to poprosił mnie o pomoc.
Jak
<laughs> Sam się zdziwiłem w ogóle. No cóż, tak wyszło, sam tego nie chciałem. Spodziewałem się. Po części cię polubiłem nawet.
Kim ty jesteś? Czy na pewno jesteś Cezar, czy może, nie wiem, jakiś inny?
Cezar to akurat moje prawdziwe imię.
W sumie mieliśmy w planie już... Shiz... Shizer miał już od dłuższego planu w pl... od dłuższego czasu w planie. Miał na celu cię obserwować. Bo wiedział, że zginie prędzej czy później. Każdy to w sumie wokół niego widział i wiedział, że prędzej czy później ktoś, albo to będzie on sam, albo ktoś inny z jego bliskiego grona, wsadzi mu sztylet w plecy. No nic. <laughs> Ni- niestety miał rację. Wiedziałeś, że w pewnego... w pewnym momencie byłeś moim mentorem? Zabawne. Ale miałem moim, nawet moim zadaniem, moim zadaniem było po prostu cię obserwować i sprawić, żebyś został przy życiu.
Wcale mnie to nie dziwi.
Już nawet od, od, od Liberty City mieliśmy cię na oku.
I dlaczego, dlaczego wy mnie wszyscy śledzicie? I dlaczego wy chcecie, żeby moje życie było zaplanowane od punktu A do punktu B?
Słuchaj, kolejność decyzji już zapadła.
Dlaczego? Nie rozumiem tego. Dlaczego wy wszyscy...
A że cóż, jed, jedna osoba albo kilka decyzji było złych. No to trzeba było, trzeba, trzeba było improwizować. No i jestem tu planem C.
Ale... <laughs> Nie rozumiem, dlaczego zawsze... Dlaczego jak coś mi się trafia, to... To musi uderzać we mnie tak mocno. Ja... Ciężko mi jest zaufać ludziom, ale... Tu się okazuje, że osoba, która była moim największym przyjacielem, y, okazuje się być na moim największym wrogiem, a ty okazujesz się być gościem, który wpierw mnie bije, pojawia się z dupy za moimi plecami, broni mnie i teraz mi wyjawia, że też jest moim przyjacielem!
Bo ty miałeś być zastępcą Shizera.
No dobra, no to tyle.
Moim zadaniem było na początku cię obserwować i pilnować, że wszystko idzie zgodnie z planem, a to, że w międzyczasie pojawił się Shitsu, Leo, <laughs> o dziwo też Zack, to były jedyne komplikacje. Myślisz, że w planach miałem celować do ciebie z pistoletu i wsadzić mu nóż w żebra?
Co wiesz o tym gazie, który wdychałem?
Słuchaj, słuchaj. Wiesz co, kiedy Shizer jeszcze żył, on był w fazie testów, to nazwa... Nazwa tego gazu to jest gaz Nerox.
Ja pierdolę.
Zajebiście toksyczny. Na początku był taki śmiertelny, że w sumie po kilku wdechnięciach z twoich płuc zostało tyle, co... W sumie nic. Jego zadaniem było w sumie tymczasowe wzmocnienie żołnierzy na polu bitwy.
Ja byłem obiektem testowym, zgaduję.
Nie. Szczerze powiedziawszy, to pra- zgaduję, że w ogóle nie mieliśmy w planach cię faszerować tym gazem. Ale odkąd Shizer zmarł, to cóż.
Powiedz mi, powiedz mi, Cezar, o ile faktycznie jesteś Cezar, czy ten gaz jest na tyle niebezpieczny, żeby skończył się twoją śmiercią?
Cały plan poszedł w pizdu. Że będzie w stanie cię zabić. Słuchaj, Michael, ja nie jestem w stanie powiedzieć.
Oczywiście, kurwa, nikt nie wie! Nikt! Jesteś jedną z osób, które wiedziały coś na ten temat.
Daj mi dokończyć!
A teraz mówisz...
Niestety, jestem... Jestem... Z bólem serca powiedzieć, że prawdopodobnie skończy się to... się to twoją śmiercią. Ale to... Odstawmy to na później. Nemezis. Liberty City.
Jakie kurwa Nemezis?
W międzyczasie byłem tam. Miałem w planach przyjechać do Los Santos. Byłem tam, próbowałem ich uspokoić. Pojechali do Liberty City szukać, nie znaleźli cię tam, byłem tam ich uspokoić, że sam nie wiem, gdzie oni kurwa są. Gdzie ty jesteś, przepraszam. Mm. Ale ostatnio, jak gadałem z pewnymi osobami, to okazało się, że Mene, Mene, Nemezis ma w planach zacząć się szukać też tutaj.
A co z Czachą?
Czacha jest jednym z nich. Słuchaj, są dwa, dwa wyjścia. Albo się kurwa połączą i złączą siły, to wtedy jesteśmy w dupie. Jestem po twojej stronie, Michael. Co mogę ci obiecać?
Cieszy mnie to bardzo i... Co z tym Czachą teraz? Co z nim?
Nie zamierz cię zabić,
Ale co my z nim zrobimy? To, że on chce mnie zabić, to się już domyślam.
Są dwa wyjścia.
Co my z nim zrobimy?
Różne szychy mają zamiar się z nim złączyć albo z nim walczyć. Jak się z nim złączą, to widzę. Jak zaczną z nimi walczyć, no to w sumie mamy szansę albo uciec, albo zacząć z nimi walczyć. Wybór należy do ciebie. Nie wiem, użyj twoich kontaktów.
Kto dowodzi Nemezis?
A jak myślisz?
Nie wiem! Nie wiem, co mam myśleć na ten temat! Człowieku, jesteś osobą... Już ci to mówiłem. I tak. Dobra. Dobra, wiesz co? Zakończmy tą rozmowę teraz, bo nie jestem w stanie dojść do siebie. Jak będziesz chciał mi coś przekazać, to
Jestem w stanie tylko powiedzieć, żebyś się szykował na najgorsze.
domyśliłem się.